Zapraszamy dziś Państwa na Al Bayt Stadium, gdzie już za chwilę padnie gwizdek rozpoczynający mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Zapraszamy na wielkie półfinałowe emocje. Dziś poznamy jednego z finalistów tych mistrzostw. Reprezentacja Kanady zmierzy się z Urugwajem.
Półfinał czas zacząć, a potem skończyć i awansować do ostatecznej walki o puchar. Ale tylko jedna z tych drużyn zagra w finale. Trzeba położyć wszystko na szali. Tu będą grali na sto dwadzieścia procent swoich możliwości. Kto będzie twardszy, silniejszy, sprytniejszy? Zobaczmy.
Skład zespołu widzą Państwo na ekranie. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem jeden cztery cztery dwa z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Bomba w górę! Gramy! Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką. Czy zdołają mu ją odebrać? Johnston. Do Davisa. Posyła piłkę w szesnastkę. I tyle. O tej akcji można zapomnieć. Dobrze, piłka nadal na boisku. Dobre przerwanie akcji rywala. Kanada teraz konstruuje akcję. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Darwin Núñez. To był po prostu podręcznikowy wślizg, proszę Państwa.
I strata piłki. Darwin Núñez. Fede Valverde przy piłce. I przechwycona piłka po tej wrzutce. Widać, że mają to przećwiczone. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. To chyba nie tak miało wyglądać. Myli się teraz przy tym strzale z woleja.
To nie był zły strzał, naprawdę niedużo zabrakło, zwłaszcza z takiej odległości. Ale przy tak trudnym technicznie uderzeniu trzeba idealnie trafić w piłkę i mieć trochę szczęścia.
Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać? Zdecydowane, twarde wejście teraz. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Teraz Darwin Núñez. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Udana interwencja bramkarza. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Do Davisa. Minął teraz, ładnie. No, fatalnie teraz uderzył. Nie wiem, chyba źle podszedł pod piłkę. Buchanan. Nie wyszło. Strata. Kanadyjczycy coraz bliżej bramki. Do Davisa. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Rodrigo Bentancur. No i De Arrascaeta. To był świetny przykład, jak odebrać piłkę wślizgiem. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out.
Bentancur. Teraz De Arrascaeta. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Suarez. Nie ma gwizdka, sędzia stosuje korzyść. Teraz do Valverde. No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. Rzut karny to nie jedyna kara, jaką otrzyma zespół. Kolejna rzecz to żółty kartonik za to feralne zagranie.
Srogie konsekwencje ponosi ta ekipa, ale chyba wszyscy dobrze wiedzą, że powód był.
Suarez rozpoczął rozbieg. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Kombinował, jak trafić do siatki. W końcu strzelił w sam środek. Padła bramka, bo bramkarz wolał zaryzykować i rzucić się w bok. Czasem trzeba działać mniej instynktownie.
Prowadzą zatem jeden do zera. Teraz do Valverde. Dobre ustawienie. Udało się zablokować to dośrodkowanie. To podanie powinno znaleźć partnera. Doszedł do zagrania, jest niebezpiecznie. Dalej piłka w grze. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Rodrigo Bentancur. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcja. Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
I mamy remis. jeden do jednego. Groźny ten wślizg, zupełnie nie w piłkę. Możemy tu zobaczyć czerwoną kartkę zaraz. Niestety, nie tylko wpisał się dzisiaj na listę strzelców, ale zaliczył też czerwoną kartkę.
Trener na pewno nie będzie zadowolony, bo coś takiego wywraca całą taktykę do góry nogami. Myślę, że nawet ta bramka niewiele mu pomoże.
Miller. Buchanan. I teraz mamy przechwyt.
Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Faul, gwizdek, wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Udało się przejąć piłkę. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Teraz do Valverde. Dobrze blokuje to uderzenie. Pewne wejście we własnej szesnastce. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Darwin Núñez. I nic z tego dośrodkowania nie będzie. Piłka pada łupem obrony. Davis przy piłce. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Za chwilę wznowią z autu. Luis Suarez ma piłkę. Znowu Luis Suarez. Gwizdek. Mamy spalonego.
A więc nici z tej akcji. Nie udał się powrót na pozycję. Trochę zabrakło porozumienia z przodu.
Buchanan. Kanada teraz konstruuje akcję. Bez problemu odbierają piłkę. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Rodrigo Bentancur. Podanie do Darwina Núñeza. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. I bramkarz górą.
Nici z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej. Piłkę dostaje Luis Suarez. Bardzo dobrze teraz to broni. Centra w pole karne. Interweniuje. Mogą odetchnąć z ulgą. Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt dobiegła końca. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Teraz Darwin Núñez. Bez sensu, prosta strata. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Bez trudu teraz to broni. Johnston. Piłka do Davisa. Doskonała piłka za plecy obrońców. Teraz Darwin Núñez. Strata piłki, szkoda. Darwin Núñez. Ależ poszedł na przebój. Ale by sparafrazować tytuł słynnego filmu, o jeden zwód za daleko. Johnston. Do Davisa. Ależ teraz sytuacja! I spokojnie broni to bramkarz. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać? Tak, teraz cierpliwie budują atak pozycyjny. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie.
Być może teraz coś z tego będzie. Spalony. Minimalny, ale jednak. Sędzia na posterunku.
Bardzo podobne posiadanie piłki, ale to nie powinno dziwić. Widzimy przecież wyraźnie, jak wyrównany jest ten mecz. Ciągłe ataki z obu stron, do tego bramki. Czego chcieć więcej? No, jeśli się kibicuje jednej z tych drużyn, to na pewno wygranej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po ostatnim gwizdku.
Coraz lepiej to wygląda. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Teraz Darwin Núñez. Piłka do Suareza. No i proszę, rzut karny. Będzie znakomita wręcz okazja, by wyjść na prowadzenie. Mogą ponownie wyjść na prowadzenie. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki. A zatem mamy wynik dwa jeden. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Federico Valverde. Odebrana piłka po tym znakomitym ślizgu. Doskonałe wejście. Davis przy piłce. Buchanan. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Faul. Ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję. Darwin Núñez. Luis Suarez ma piłkę. Wciąż prowadzi piłkę. Może tu stworzyć zagrożenie. Do Davisa. Uwaga! Nie może tego zmarnować! A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Daleko dogrywa w pole karne. Ale proszę! Gra w osłabieniu nie oznacza kapitulacji. Mamy wyrównanie, proszę Państwa. W pełni zasłużona radość po tej bramce.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Darwin Núñez. Ładne zagranie górą. Luis Suarez ma piłkę. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Bez trudu teraz łapie piłkę. Strata i muszą teraz uważać. Buchanan. Miller. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Do Davisa. Obrona, ale piłka w grze. Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca. Do Davisa. Mogło być groźnie, ale nie będzie. Teraz piłka oddana zupełnie za darmo. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku. Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. Rozumiem nerwy, ale muszą nad nimi zapanować. Mają żółty kartonik, a przecież i tak już grają w osłabieniu.
Ewidentnie muszą się uspokoić, nie mogą sobie pozwolić na wykluczenie kogoś jeszcze.
No, broni teraz strzał z rzutu wolnego, ale z dużym trudem. Udana teraz interwencja bramkarza. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Ciekawy wariant krótkiego rozegrania. Teraz Darwin Núñez. Co zrobi Luis Suarez? No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Johnston. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany.
Rodrigo Bentancur. Bramka blisko. Koniec meczu też. Jeśli teraz nie pokuszą się o zwycięską akcję, to może zabraknąć im czasu. Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Nieudane podanie i przechwyt. No, jeśli był spalony, to naprawdę minimalny. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Buchanan. Okazja! A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie było naprawdę realne.
Golkiper tą interwencją utrzymał swój zespół w meczu pod sam koniec spotkania.
Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Próbuje uderzyć, uwaga! Gol! A więc jednak może nie będzie dogrywki! Długo czekaliśmy na otwarcie wyniku tego półfinału, ale w końcu doczekaliśmy się. No teraz będzie się działo!
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Rodrigo Bentancur. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Nie, niemożliwe. Był spalony?
Trzeba tutaj wypomnieć temu podającemu, że zagranie nastąpiło o mgnienie oka za późno, chwilę wcześniej i byłoby groźnie.
Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut. Hutchinson. Ciekawa teraz piłka górą. Spalony. Sędzia nie ma wątpliwości. Kiepskie zagranie teraz. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. I podejmują jeszcze jedną próbę. Rozpaczliwie szukają szansy na wyrównujące trafienie. Udanie interweniuje bramkarz. Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu coraz mniej.
Pole karne, głęboko teraz. Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja. Brawo!
Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Do Davisa. Znakomicie teraz zagrał w obronie. Piłka odzyskana. Przeciwnik nie odpuszcza. Ostry faul na drugą żółtą kartkę. Czy sędzia się zlituje? Nic z tej wrzutki nie będzie. Dobre wybicie. Jest ostatni gwizdek i w pełni zrozumiała wrzawa na trybunach. Zespół gospodarzy awansuje do finału. Mają się z czego cieszyć. Udana interwencja bramkarza. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie. Teraz do Valverde. No i proszę.